Jesteśmy w Toruniu, jesteśmy na toruńskim Tor-Torze PZHL.tv, a razem z nami Adam Bagiński, czołowy gracz naszej reprezentacji. Adamie, jak widzimy, lodowisko za nami, rolba już pracuje. Ty też chciałbyś być już na tym lodzie, grać przeciwko najbliższym rywalom tak naprawdę pod kątem już kwietniowych mistrzostw, by pokazać, kto będzie dyktował warunki w Krakowie?
No tak, na pewno czujemy już ciśnienie takie, że od jutra zaczyna się turniej, także wszyscy musimy maksymalnie się skoncentrować i zaangażować w jutrzejszy mecz. Jutro się to wszystko zaczyna i na pewno każdy z nas ma szansę znowu pokazać się tutaj trenerowi, żeby mógł zweryfikować swoje spojrzenie na ten zespół. Także jest kilku na pewno utalentowanych chłopaków, którzy zasługują na miejsce w Mistrzostwach Świata w Krakowie, także to jest kolejny, kolejny turniej, żeby pokazać swoją wartość dla tej drużyny.
Nie zagracie tak naprawdę w tym generalnym sprawdzianie w Krakowie, jesteśmy właśnie w Toruniu. Jak ty wspominasz swoje występy, bo przecież grałeś tutaj wielokrotnie, także w reprezentacyjnych barwach.
No, w Toruniu w sumie to tak wychodzi, że wiadomo, że jestem wychowankiem Stoczniowca Gdańsk, także zawsze toczyliśmy z Torunianami zacięte boje, czy już od najmłodszych grup wiekowych, od żaków przez młodzików, juniorów. Także w seniorach były bardzo zacięte mecze między drużynami Stoczniowca i Torunia. No <clears throat> na pewno wspomnienia właśnie są tutaj od dziecka, zawsze też przyjeżdżaliśmy na tą halę grać. Myślę, że w Toruniu też jest zapotrzebowanie na hokej i pokazał to też turniej właśnie w Krakowie, że jest zapotrzebowanie ogólnie w Polsce, że przyszło bardzo dużo kibiców. Tak samo myślę, że tutaj w Toruniu wypełnią się hala na meczach na turnieju.
Czujesz, że z waszą kadrą, reprezentacją jest coraz lepiej, bo wygrywacie kolejne sparingi i test mecze.
No tak, <clears throat> na pewno zwycięstwa budują zespół i to jest bardzo ważne, ale właśnie najważniejsze jest to, żebyśmy nie zapomnieli skąd wyszliśmy małymi krokami i też moment, gdzie teraz jesteśmy i żebyśmy jeszcze walczyli o to, żeby być jeszcze wyżej. Także tutaj nikt nie odpuszcza i każdy musi się maksymalnie zaangażować w to, żebyśmy nie wrócili znowu w jakieś takie miejsce, do którego nikt by nie chciał.
Zatem kto jest twoim faworytem Mistrzostw Świata?
Ale myślę, że oczekujesz, że powiem, że Polska, tak?
No, dlaczego nie?
Ale no na pewno trzeba wierzyć w siebie, ale też trzeba być realistą i uważam, że na pewno będziemy walczyć, będziemy mocno zaangażowani w ten turniej.
Trzeba wierzyć w siebie.
Na pewno będzie bardzo duża konkurencja, żeby do tej drużyny wskoczyć i każdy da z siebie 100% i myślę, że małymi krokami my jako Beniaminek weszliśmy do tej grupy wyżej. Powinniśmy się starać o to, żeby każdy mecz wygrywać i w każdym meczu zostawiać mnóstwo serca, bo to będzie najważniejsze, bo te drużyny, jak pokazały wcześniejsze turnieje, są w sumie wszystkie w naszym zasięgu, także z tą wiarą do tego turnieju podchodzimy, ale na pewno nie będę wskazywał nas jako faworytów tego turnieju.
Czekamy, drodzy Państwo, zatem na Mistrzostwa Świata. Na razie tak naprawdę jednak na turniej Euro Ice Hockey Challenge czekamy razem z Adamem Bagińskim.